Usiądę sobie obok krzesła. O, jednak nie.
O!
To już ostatnim razem przecież dało radę.
Wiem. Pewnie to był jednorazowy fabryka, czy z czego.
No tak. Ile razy można się...
Leroy, Leroy O'Neil.
Dawaj, dawaj.
Naszym celem.
Obviously, there's an O'Neill in the system, but this one's got a real weird stank about him.
Ach, pierdolenie o Chopinie.
<laughs> Got a whole streak of different bounties. In normal circumstances, I'd give those inbred
Smacznego.
Nie.
creeps a real wide berth, but duty calls, you know?
Ty.
Czy on ma radiowóz?
Tak.
No to był czarny.
Był niebieski.
Czarny był.
Nie był czarny.
Był czarny.
Nie był. Chyba żeś swój oglądał.
Jak wygląda?
Nie, nie był czarny na pewno.
Był czarny.
Nie był.
Mam nagrane. Był czarny.
To może było ciemno.
Było ciemno.
No to u mnie też możemy ją zrobić w sumie.
Jego to chłop. Patrz.
Piękny. Piękny i rudy.
Blondyn. Ach. Ludzie są zachwyceni, jak słyszą podwójnie to samo. Ja chociaż przy tym to było średnio się liczyło. I tak. No. Nie wiem, czy to nie jest wszystkim ten jakiś najtańszy.
Co najtańsze?
Najtaj, najtańszy super przestępca.
No tak, sto dwadzieścia trzy tysiące. No, sto dwadzieścia trzy tysiące. No, najtańsze.
No i ta y, Cleo było po sto dwadzieścia pięć.
Ale to była aktorka. Tam się, ona ci płaciła jeszcze dwa tysiące.
Nie ważne. Jestem ciekawy, kto sobie był jeszcze przecież. No kuźwa, przecież żeśmy całą tą chatę wysadzili na singlu. To coś już...
W Red Deadzie było to samo. W Red Deadzie na singlu to chyba spłonęły z trzy domy. Na singlu. A w online były całe.
No nie uwzględnię... No nie uwzględnię...
Mało tego, w online żyła postać, która umarła już na samym wstępie gry i nawet nie było jej śmierci. Nie żyła już od trzech dni, jak tylko w grę wszedłeś.
Okej. Okay.
Żona, yy, mąż Sadie Adler.
No
W singlu nie żył już od razu. W prologu.
Czekaj, czekaj, bo ty spoilerujesz komuś pewnie grę.
Kurwa, to jest stara gra, no ja pierdolę.
Ja wiem, no, nie jest aż tak stara gra.
Spoiler, kurwa. To się kurwa gra na bieżąco, nie? Dzieci czekają, aż na Epiku będzie za darmo, bo mama nie dała tych kurwa stu złotych, bo na jedzenie. Co? Dobra, podniosło.
<laughs> Jeden to jest...
Wybaczcie nam, jesteśmy po Far Cry'u. Znaczy Michael się jak zwykle nie odzywa, to ja muszę robić się debila, żeby tu była jakaś oglądalność.
No czegoś ciebie mam, no.
No to kurwa, może trochę inicjatywy.
Dobrze.
A nie, ja muszę się śmiać z własnych żartów, bo to mi się nie chce mordy otworzyć.
No dobra, będę do, dowcipny, będę jak tampon.
Bądź!
Będę jak tampon. Będę dowcipny.
Dobrze. <laughs> Ale zobaczcie, jak szybko zaczął działać, kurwa.
Dobra, ja... Szukaj go w motelu, kuźwa.
Szybko zaczął działać, naprawdę.
Halo, pani Anna, gdzie tu pani jest? Dobra. To jest, nie wiem, czy wziąć paralizator, czy karabin.
Mm.
Wezmę to i to.
Weź karabin. Z latarką. Popieści się światełkiem.
Co to F NAF?
Też. E, aha. Okej, ja, ja się tylko przebiegłem.
Yy, teraz nie wiem...
Wow!
Yy,
Lubię dostać kolbą w głowę.
Okej. Okay.
Dlaczego zawsze jesteśmy nago?
Skąd wiesz, że nago?
Widzę.
No nie, dobra, nie masz.
Zobaczyłem cię.
O co chodzi?
Niech zgadnę, bez broni też jesteśmy. No a jak?
Kurde. Tu się nieźle ten.
Jak w Red Deadzie. Czekaj, co? Coś miałem, coś miałem, coś miałem, coś miałem.
Faktycznie nic nie mam.
Co ja znalazłem? To kija.
Dobra, jest miniaturka.
Fajna. Dostaniemy cenzurkę?
Ten jeden. Kuźwa. Nie, no ja bym się wszystkiego spodziewał. Coś tam jeszcze zebrałeś, czy już nie?
Tylko kij.
Coś, coś mi tu świeciło.
To ja gołą klatą.
O, bezpieczniki. Kto... A, chciałem powiedzieć, kto normalne bezpieczniki daje w środku budynku, ale to widzę, że to jest Ameryka. Co tu jest? Zabrać telefon, okej. Zyskuję... Czekaj, telefon też nam zabrali?
Swój. Wszystko nam zabrali. Zostawili tylko majtki.
Ty, ty typo!
To ten, co nas znokautował. Proszę nie bić powietrza. Odsuń się, kurwa, już.
Ja go ubijam. Tylko my walczyć. No, nie bij powietrza, serio. Już. Dlaczego kuźwa chodzi? Boże, to jest jakiś porąbany.
Kurwa, ten zamek. Yy, Okej.
O, mam łom.
Ja jestem przy kiju. Będzie śmiesznie.
Dwóch naraz!
No nie, zabrał mi zabawkę, no.
Sorry, jednym strzałem. Giń, łysiec.
Jego mi, jego mi za... O czym ja to?
O, Uzi.
Aha, czy ja... Czy... A, kij mogłem wziąć, ale Uzikę już nie. Rozumiem.
Weź się rozejrzyjmy. Jest broń!
Co, co tu mam?
Michael, rozejrzyj się tu po górze.
Potrzebuję klucz. Musimy jakiś klucz znaleźć. Okej. To jest...
Ja znalazłem toaletę.
Akurat w tym wlazłem. Ojej, jakiś klucz znaleźć. No. To tylko martwi ludzie.
O, druga toaleta.
Nice.
Sram z radości.
Coś mi tu świeciło? Czy mi się zdaje? Czy to było tam...
Dobra, mam dużo Uzi.
Się nie nie Uzi. Dobra.
Nie, bo ja, o, tu było, tu były na górze ze cztery amunicji.
Słuchaj, możesz strzelić w zamek. Okej, dobra.
Co, podziałało?
Dostałem komunikat, że mogę strzelić w zamek. Tylko, czy, czy to są...
Gdzie jest ta na, naga suka?
Wydostała się na wolność.
Wow.
Did those fuckers take your weapons too? God damn it. They gotta be stashed somewhere on the farm, right?
Dobra, jakieś tu jest przybranie. Obok mnie. Chodź się przebrać.
Nie, nie, ja będę biegał nago.
To jest ten karabin.
Ale Far Cry kto mówił, rozbierz się i biegaj nago. Aha, to jest dalej w środku. Ja pierdolę, lubię to.
Żeby się respią. Czekaj, ile, ile? Za dużo ich tu. Też zastanawiam się, co tu się dzieje.
Gdzie jest ta broń?
Tu skrzynia jest tutaj przed wyjściem.
A.
Co masz?
Wszystko. A ciuchy?
O fuck.
Gdzie miałeś te ciuchy?
Nie mam ciuchów właśnie.
No to co mówisz, że strój jest?
Tylko sorry, sorry, pomyliłem się.
No kurde, ja już chciałem się ubrać. Teraz nie muszę dalej z gołą dupą biegać. Aha. Dobra, czyli nie.
No idziemy na dół. Nie, nie. Nie wiem, że brak pancerza. Pan tam leży. Pan coś ćwiczy. Co się chowasz?
Dobra. Bo ciebie jakiś typo.
Poszedł w zaświaty.
Hmm. Może pozdrowił ojca. O, jest szmaciarz.
Get that little rat!
Strzel mu w dupę, strzel mu w dupę. Nie, to nie to. Jak mogłem cię z wieśniakiem pomylić? No. Klikłem. O. Boże, piękna będzie miniaturka.
Ten Eden na cycku.
Tak.
Jak zobaczymy jakiś wóz, to weź się zatrzymaj.
To nie wiem, nie.
Boję się z tobą jechać nago w aucie jednym.
Spokojnie jestem, zabezpieczyłem się przed osunkiem.
Michael? Założyłeś Durexa? Jedź pan.
Dobra. To mi się jeden quest z Cyberpunka przypomniał. A to szczegół, nie będę spoilerował.
A propos, mam?
Jeszcze? Nie.
Kurwa jedna.
Come on, you ain't gotta do this. You know how it is with family. You can't ever say no.
Jak nie muszę tego robić? Muszę to robić.
Especially when they're always threatening to hook you up to a car battery or something like that. At least you're alive, right? So it's kind of like nothing happened.
Czekaj, kto to... Widziałem jakiś tylko... Ktoś leżał.
Ja pierdolę.
Dobrze.
Życie z Michaelem jest pełne niespodzianek. Jednego dnia żyjesz, drugiego dnia umierasz. Giń, ściero.
Dobrze, bierz go, bierz go.
Mamo, truchło na drodze.
Jeszcze ciepłe, to bierz.
Nie, już wystygło. Michael wpakował zimny ołów. BUM, szakalaka! Jak kręgiel. O, pan ma gumę.
Jeszcze ta muzyka... Nie, jeszcze ta muzyka u ciebie. Boże.
Sorry.
Margaret już się znudziła.
Lepszej muzyki, lepszej muzyki chyba nie mogła być w tle. Boże.
Nie, muzyka z tego będzie najlepsza, znowu ta twoja, wklejona.
Ej, no, co, masz coś w nowej chemii?
Tak! Już w gimnazjum miałem, kurwa, pod górę przez to gówno. Ojej, upadłem.
What? Nie!
Co tam się odpierdala?
<laughs> Nie chcesz wiedzieć. Nie pytaj, naprawdę. Weź nie pytaj, weź, weź mnie przytul.
Się przytulę.
A pierdziele, nie.
Morda.
Wyjdź! Wydziedziczam cię.
Wyjebane w ciebie ojcze mam.
You know, jail ain't so bad. I've been there four, five times already.
Widzisz, to nie jest takie złe.
And this one will be six.
Jakiś ten czas.
Wait, four, five, six.
O kuźwa.
Yeah, that's right.
To nieźle. I chłop ma doświadczenie z więzieniem.
I'll take it from here, partner. Leroy and I are gonna have a nice chat about who helped him get the jump on us.
Będzie pan... Nie, Michael, gościu.
Bruises 'cause of you, cockhead.
Wazelinę przyniesiemy później.
So the O'Neills have a B F F in the L S P D, huh?
Wyszczekany szmaciarz.
No daj, poleruję.
Berło.
Nieważne. Dobra, schwytany. Można żyć.
Do mnie. Schwytać go jeszcze raz.
Tak. Yy, dobra.
Ty, ale ja stąd nie mogę wyjść. Weź się otwórz. Otwórz te moje drzwi.
Czekaj.
Tu!
Gdzie?
Tu gdzie patrzę. Tak te.
To są te?
Tak.
Tylko co?
Fajnie. Czyli coś się kurwa zbagowało. Przez ciebie.
Po pierwsze, to przez ciebie, bo jakbyś się kuźwa nie wepchnął w te jebane drzwi, to by było okej.
A mogę ja też tak zrobić?
Nie. Bez jaj, zepsuł. Ty faktycznie się zepsuł, bo powinni być ludzie jacyś tutaj.
No tak, no bo...
Teoretycznie są wszystkie drzwi otwarte.
Oprócz tych jednych. Ja pierdolę, że trzeba zrobić reset, kurwa.
To nieźle.
Ja pierdolę. Uwielbiam to.
Już może się zabić. Nie wychodź.
Aha. Czym? Czym się mam zabić, kurwa?
Już, już! Co mnie poganiasz? Co? Już się zabijam.
Aha. Jeszcze raz, bo życie drużyny. Od tego zależy.
No bez kurwa!
No naprawdę?
Nie no, ja nie chcę tego sam robić. Lej. Lej ile wlezie.
Czekaj, czekaj! Ekran mi się zmienia, czekaj.
Będziesz obserwował tylko.
Właśnie, wiem. Spoko, dobrze, no dobrze. Jest. Że się wepnął przy tych drzwiach.
A ty żeś wlazł pod mapę. Jak chciałeś wrócić...
Tak, bo ty drzwi otworzyłeś i...
Jak chciałeś wrócić do piwnicy, trzeba było mówić, a nie i skrótem.
Jest na swojej piwnicy, to ma sens teraz.
Ja pierdolę.
E, nie mam paralizatora.
Gościu jest za tobą, ty ślepy?
Walić go! Zrobię speedrun. Nie! Nie jego! Nie jego! Nie! Nie! No nie słowo! No nie! <laughs> Kurwa.
Cieszę się, żeby jeszcze jedno życie mamy.
Wiem. No, pośledzona postać jest upośledzona. Muszę go spać, muszę go spać. Dawaj go, dawaj go, dawaj. Dobrze. <laughs> Podbijamy. Mogę go podnieść, mogę go spałować.
Wystarczy, bo zabijesz.
<laughs> Uwielbiam to o, odmiany. Raz ja, raz ty. To jest pytanie.
Przesiadka, bo ty chciałeś jeść.